Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jest to wysoka hipokryzja ze strony pana Cezarego Grabarczyka, człowieka, który w dwa tysiące dziesiątym i dwa tysiące jedenastym roku wprowadzał fatalny system i podpisywał fatalną umowę z punktu widzenia interesów Skarbu Państwa. Za kilka miliardów złotych został wybudowany nieefektywny, bardzo drogi system przez konsorcjum firm, na czele którego stała austriacka firma. To jest właśnie credo waszych rządów. Wy wyprowadzaliście pieniądze i chcieliście, aby takie rzeczy re- realizowały zagraniczne firmy, a nie polskie państwo. I to, że rząd Zjednoczonej Prawicy przejmuje dzisiaj kontrolę nad tym systemem, to was najbardziej boli. To was najbardziej boli. Pan powinien tutaj stać i przepraszać za to, że podpisał pan bardzo niekorzystną umowę ze, ze skarb, Skarb Państwa z tym konsorcjum. Za kilka miliardów złotych. Bardzo nieefektywny system. Tego się pan powinien wstydzić. Jest pan ostatnią osobą, która może to oceniać. I dzisiaj to, że rząd Zjednoczonej Prawicy przejmuje dla Rzeczpospolitej Polskiej kontrolę nad tym systemem właśnie po to, żeby zabezpieczyć dane obywateli, to jest credo rządów Zjednoczonej Prawicy. To jest różnica między wami, P O i P S L-em, a nami. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję.